No yo! Hill Climb Racing! Kolejna próba. No cóż, już tam parę prób miałem. <clears throat> Generalnie gra jest fajna. Oczywiście pojawiły się jakieś nowe rzeczy i te rzeczy mnie bardzo nie interesują. Na przykład to, co teraz robię, czyli e, Hill Climber. Ale, ale generalnie nic się prawie nie zmieniło. Pojedziemy sobie Monster Truckiem. Mam już kilka tras odblokowanych, ale najważniejsze, żeby odblokować księżyc. Na księżycu można sporo zarobić monet, a za monety można kupić pojazdy. Tu widzę, jest jakieś dzienne wyzwanie na wsi. To spróbujemy sobie tą wieś zrobić. Mam już tych e, diamentów trochę, ale nie korzystam z tego. Na razie zauważyłem, że za te diamenty można kupić sobie nitro, które jest tutaj z przyciskiem koło, koło obrotów czy koło prędkości. Ja jeszcze tego nie używam, na razie sobie ciułam jakieś tam samochodziki. E, multum rzeczy jest do kupienia za zwykłe pieniążki, które się zarabia w grze, także jest fajnie, nie trzeba inwestować nie wiadomo jakich pieniędzy, pieniędzy, a tak naprawdę nie trzeba inwestować żadnych pieniędzy. Można grać w tę grę bez wkładu Google pieniędzy. Google Card, czy jak zwał, tak zwał. Czyli to, co najmłodsi adepci sztuki grania na telefonach robią namiętnie, czyli wydają pieniądze swoich rodziców. Tu nie trzeba, choć można. I można mieć od razu te wszystkie samochody na starcie. Ale to wtedy ta gra najprawdopodobniej znudzi się po dziesięciu minutach. Jak większość gier, gdzie można wydać pieniądze na starcie ze zwykłej karty googlowskiej. Dostaję podpowiedzi, że Animal Jam się nie nudzi. Ja nie wypróbuję tej gry, także sorry, jeżeli... Aaaa, mój kark został złamany! dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć metrów, pięć gemów, siedem tysięcy coinów. Kurde, kliknąłem install. Niestety, ale dopóki się nie zapłaci pieniędzy, to tak naprawdę e, reklamy są w grze. Ale w samej grze, jak widzicie, gdy już się jedzie na trasie, nie ma w ogóle tych reklam. E, tam są na, w menu, są, e, gdy chcesz coś e, więcej podreperować, darmowy tuning za reklamę. A tak to nie ma takich rzeczy.
Generalnie te autka, które ja mam, to każdy ma plusy i minusy. Sobie gram na zmianę. Akurat tutaj w tym filmiku użyję tego, ale to nie znaczy, że to jest jakiś mój ulubiony czy coś. Po prostu akurat tym sobie zagram. Uaa, moja córka już się na plecach. No i dobra. pięćset dziewięćdziesiąt, sześćset metrów. Nie są to jeszcze wyniki, które w pełni oddają moje umiejętności w tą grę, bo pamiętam, grałem już w nią jakiś tam czas sześć siedem lat temu. Być może trochę krócej. I pamiętam, że, że te wyniki na tej planszety to w ogóle były jakieś kosmo-, kosmosy po kilka tysięcy, a teraz problemem jest pobicie rekordu dziewięćset. Akurat padł rekord jak na złość, żeby zakłamać to, co mówię. Eee, I pykens, lykens. Na razie mam za słabe autka też na obroty niestety, dlatego chciałbym mieć e, księżyc odblokowany. Do tego potrzebuję sto pięćdziesiąt tysięcy coinów. Myślę, że to zrobię za chwilę. Level five complete. O, pod to to już nie podjadę, nie ma opcji. A jednak. Peak airtime czterysta. O, i znowu. Yeah! Giera jest niesamowita, taka. <laughs> No dobra, jak zwykle czterdzieści siedem tysięcy coinów to musiało być to. Mamy siedemdziesiąt, ale nie będę podkręcał tuningu, tylko zdobędę ten księżyc. Spróbujmy jeszcze jeden etap lub dwa, która jest godzina? Jeszcze mam sześć minut, to jeszcze ten eta-, etapik pykniemy. To jest trudna plansza wbrew pozorom. Nie mo-, nie potrafię przejść jednego momentu. Tak naprawdę każdym z autek dojadę tam, mimo że każdy ma inne problemy w wodzie, czy pod górki, czy z obrotami. Tak jest taki moment, zaraz do niego dojedziemy, za jakieś pięćset sześćset metrów i zobaczycie, o co chodzi. Chyba że ktoś pyka sobie w tę gierę, no to wie, o który moment chodzi.
Albo niedługo zacznie, albo zaczął wczoraj, albo... O kurde, piłka pode mną. Zaraz powinna pęknąć ta piłka, ale stracę sporo paliwka. Dobra. Piłka zniknęła. Generalnie na razie naj... zmianą opon i tak dalej, to na razie jeszcze nie rozgryzałem jakoś tak bardziej, tam jeździłem sobie trochę, ale nie chce mi się inwestować w te, tego sprzęta, tak zwanego Hill Climbera. Tam jest opcja ze zmianą nazwy, także można sobie coś pokombinować. I to był pierwszy taki dziwny motyw w tej planszy. No ale dałem radę i nie złamałem karku tym razem, chociaż czasami trafiam w ten drugi spadek i... Dobra, mamy dziewięćset dwadzieścia metrów i tu jest ten moment, w którym dochodzimy do takiego czegoś ruchliwego. No i tutaj ja zauważyłem, że tylko opcja z takim podniesionym kołem daje efekt. No pierwszy raz mi się udało, masakra. Choć to nie było trudne. Jednak. Dobrze, może mi się uda odkręcić ten, odblokować ten...
Wow, tu są jakieś murki, cholera.
I zablok... O! Nie lubię planszy zimowych. Strasznie łatwo na nich nie podjechać pod górkę. Ale akurat mój sprzęcik daje radę. Mam już sto dwanaście tysięcy, sto trzynaście. Jeszcze tylko dwadzieścia pięć.
Uaaaa!